Hej widzowie, z tej strony Zumbaba. No i dzisiaj gramy sobie w sushi. Jakby tutaj dzisiaj chciałam podpowiadać sobie na wasze pytania. Czy sushi, żeby był fajny klimat. Ej, no co jest? Trochę mi się zepsuło. Mam dużo sushi, jak widzicie. Bo ja zbierałam na wachlarz, bo na razie mam tylko parę rzeczy. No i dobra. Dobra. Dajmy tutaj dziewczynie ryż. Ryż. No i dobra. Teraz tak. Chciałam dzisiaj podpowiadać wam na pytania. Ja już włączam sobie telefon, żeby zobaczyć. Tak wyjątkowo nie robię tego w shortsach, bo po prostu mi się nie chce. Jestem zbyt szczera trochę. Dobra. Bo już to było dawno. O Boże, mam za głośno. Komentarze. Nie wiem, kim jest Real. Czekaj, to już zrobiłam. Dobra, pierwsze pytanie jest takie. Czy lubisz psy? Kocham pieski. Pieski są super, ale wolę szczury. Pytanie drugie. Kogo subskrybujesz? To zaraz odpowiem. Czemu nie nagrywasz na kanale Zumbaba Games? A to widzowie, ja nie nagrywam na kanale Zumbaba Games, bo po prostu no, kiedyś nagrywałam, ale że jakby no, jakby nie tyle nagrywałam, co miałam taki jeden filmik na początku.
I jakby na początku miałam komputer razem z bratem. Tylko że to miało pewne wady. Między innymi takie, że musieliśmy, żeby nagrywać, to po pierwsze strasznie zacinało, bo były to słabe komputery. Teraz mamy lepsze. Inaczej bym pewnie nie nagrywała nawet. Aha. Premium. Zabierzmy sobie jeszcze takie sushi. No i jakby założyłam kanał Zumbaba Games. Tylko że nie zapamiętałam hasła, <laughs> widzowie, i potem jak mój brat się przelogował na swoje, to potem już moje tak niezbyt działało. No. Bo teraz się zorientowałam, że może jeść ze mną. No. Wreszcie. <laughs> Dobra. <clears throat> No i jakby miałam ten swój kanał Zumbaba Games, ale no szybko go straciłam. No i tyle było z nagrywania. Ale jak wiecie, potem założyłam kolejny kanał, na który do dzisiaj nagrywam. No głupi premium. Nie, pyszne jedzenie premium przegapiłam. Ale mamy grzyby. Grzyby. No i jakby <clears throat> teraz nagrywam, ale co innego i tyle. No i jakby, przepraszam za dźwięk w tle. <clears throat> No jakby miałam ten swój kanał Zumbaba Games, ale no, że nie umiałam się zalogować, no to przestałam nagrywać <laughs> nad nim i założyłam nowy.
Kolejne pytanie. Czy u ciebie pada? Czekajcie, muszę otworzyć okno. W sensie zasłony. Nie, świeci słońce. Trochę zachmurzone, ale ten. Podpowiem wam w ogóle, że jestem ze Śląska. I no, jak wiecie, zaraz doszło do tej takiej afery jakiejś, że doszło do jakiegoś pożaru. No i u mnie w szkole zamknąć okna i tak dalej. Co nie. Chociaż to u mnie to tak niezbyt szło do mnie. Tylko do kogoś innego, jakiś tam, no, inne. Nie wiem, kim jest Grilla. Nie znam po prostu. Ale kogo subskrybuję? Wasi, siostra, Narw, Beczka, Kuba Zudzak, Gredzio, Mańka TV, Krif, Zumbaba, moje drugie ten, Czajnik. Dobra, co dalej? Czajnik 2.0, Cyprian, Poskładany, Brawl Stars, Koradio, Eli to ja, Kuboid, Magia Natury, Łukasz Cegiełka, Cyborg, Flipson, Cimciniak, czy jakoś tak, Besens, potem nie wiem co, Mikołajczyk, coś dalej, nie wiem co to, Czajnik, coś tam. No i jeszcze tego trochę jest. No więc, jak widzicie, dużo rzeczy subskrybuję. Ale dobrze, spójrzmy sobie jeszcze na chwilę na mój kanał, bo mam jeszcze więcej pytań. A i przepraszam, że mi tam dziadek wszedł do pokoju. To było tu? Ważne pytanie, kiedy zrobisz jakiś film z widzami, na przykład, nie wiem, live z Brookhaven? No posłuchajcie, na 200 subów może to zaczniemy robić, bo no, nie zawsze mam czas i tak dalej. Ej, Zosia, czemu nie pokazujesz twarzy? No to wiadomo, pokażę na tam, chyba to było 500, 1500 subów. Więc zostawiajcie subika teraz. Czekajcie. Dobra, mam kolejne. Nie, nie mam.
Zostawił pod innym. Może tutaj zostawił. O! Gejlona. Nie znam, potem zobaczę. Lubisz szkołę XD? Nie. Lubisz Kati? Nie. Jesteś lesbijką? Nie. Lubisz schabowego lub kebaba? Schabowy nie, kebab tak. Inaczej mówiąc, schabowy nu nu nu. Kebab tak. Lubisz sprzątać? Nie. Czy ktoś z twojej szkoły się w tobie podkochuje? <laughs> Zależy, czy ten widz chodzi do mojej szkoły. No ale nie wiem. Masz psa lub kota? W sensie mam, uwaga, zły pies na furtce i to tyle. Nie mam żadnego zwierzaka. Niestety. No. A może ja to robię? Nie. Ostatnio było jakieś takie pytanie, czy masz jakieś zwierzę. Ja odpowiedziałam, że mój piesek poszedł mleko. Dobra. KFC czy McDonald's? No, McDonald's i cola zero czy normalna cola. Jak on się nazywa? Gejlona. Mam pytanie, Gejlon to jest palion? Ja nie mogę. Czy co? A nie wiem, nie lubię, jasne. Dobra, to tyle, papa.